Moi przyjaciele himalaiści pytają się mnie: Maćku, Maćku, czy jak wejdziemy na taką górę K dwa, czy tam w ramach takiej e, nagrody sobie, że już tam weszliśmy, możemy sobie ugotować ziemniaki? Odpowiada mi tak. Jest różnica ciśnienia w zależności od wysokości. Czyli czym wyżej, tym ciśnienie zmala. Co sto metrów średnio o jedenaście i trzy hektopaskala. A różnica wrzenia jest zależna od ciśnienia. Więc czym wyżej się pniesz ku górze, woda wrze w niższej temperaturze. Na takiej górze Czomolungma woda już wrze w temperaturze sześćdziesiąt jeden stopni. Więc nawet jak długo próbuję, powyżej pięciu tysięcy sześciuset metrów nad poziomem morza ziemniaka nie ugotujesz.